Cześć znowu. To co, FNAF 3 znowu, nie?
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
Miło mi słychać ten jakże cudowny głos.
First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric.
Czyli co, jest jednak ten Springtrap.
I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction.
Tutaj muszę, o, patrzeć.
Dude, that'd make this feel legit, man.
Czekaj, bo on powinien być gdzieś tu, tak?
But I have an even better surprise for you.
To tutaj on musi być.
You're not gonna believe this. We found one.
Bo to niby jest jakiś taki labirynt czy coś.
A real one. Gotta go, man.
Właściwie nie wiem, gdzie dokładnie powinien być.
Well, look, it's in there somewhere. I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found.
Czekajcie, bo on zniknął.
Talk to you later, man.
Może ja go tutaj zawołam? Dobra, niech on tu siedzi.
Hello? Hello, hello. Welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
Aha, bo teraz mi tutaj dał nostalgiczny ten, no, dźwięk z FNAFa 1, że było to hello, hello.
Now, these tapes can provide you with much-needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes.
Takie tam. Dobra, i on musi się...
Right now, we have new specially designed suits that double as both animatronic and suit.
Dobra, ja cię tu wezmę. Ej, daj mi wyjść. O.
So please pay close attention while learning how to operate these suits, because accidents slash injuries slash deaths slash irreparable and grotesque maiming can occur.
Teraz wszystko się tutaj chrzani już. Jest 12 w nocy. Minuta minęła, więc to chyba będzie
First, we will discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form.
6 minut, tak? Zaraz.
For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk toward sound cues, hands for temporary, and making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd pleaser value.
O nie, proszę, proszę. Na Boga! Aby mi się teraz myli, że to... Teraz będzie długo to trwało, nie?
To change the animatronic to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
Oh, bitch, please.
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room for climb inside.
To dodaje takiej bardziej, no nie wiem, dramatu.
Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed.
Dobrze, że on jeszcze nie jest na hardzie, chociaż zaraz zobaczymy. Chodź.
We will cover this in more detail in tomorrow's session.
Dobra, uff.
Remember to smile and the famous Freddy Fazbear.
Dobrze, że on nie jest w wentylach. Teraz trzeba się na niego gapić, jak upośledzony. Dzisiaj jadłam pastę z awokado i całkiem spoko. A i no tak, jeszcze właśnie, no, wczoraj był Dzień Zwycięstwa i można by powiedzieć, że dosłownie chyba był. Papieża wybrali. Co tam jeszcze? Może czekaj, może ja na razie, żebym jak najmniej było tych błędów. I jeszcze tak. A, i on wtedy od razu znika, tak? Może wtedy będzie mniej błędów, co? Może to byłby dobry pomysł, bo też nie można... Dobra, ja cię tu biorę.
Od razu. 2, 2, okej. Druga w nocy i druga jakby ten. Drugi dzień. Noc. No. A, właśnie, zapomniałam wam powiedzieć. O, jest okej. Że w końcu zdobyliśmy, znaczy może ja, te 160 subów. O Jezu, jeśli jak nie audio, to wentyl. No i mamy 160 subów i ja bardzo się cieszę i ja w ogóle też jestem dumna z was, że razem no udało się to zrobić. Przebiliśmy ten właśnie próg. Teraz tylko, żeby przebić ten największy, ten większy próg, czyli 200 tych subów. A 1000 to chyba już raczej marzenie. Dobra, szybko. Springtrap. O, jest. O, znika, znika. Nie, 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 nie. Masz tam siedzieć. On chyba raczej będzie tu cały czas. Więc myślałam, że będzie trudniej, ale jednak nie. Pokicamy ten. Potorturujemy nos Freddy'ego? A dobra, zrobię to. Chciałabym, żeby tu było, ale może lepiej nie, bo będę miała raczej i tak przesrane. O, i teraz jest mniej tych chyba błędów, jak ja tak ciągle nie zaglądam w tę kamerę. Chociaż jak będę robić dużo coś, bo taka będzie potrzeba, bo jednak Williamowi coś się spierno, no to wtedy no będzie więcej tych błędów, nie? Nic nie trzeba robić. Może przy okazji coś naprawię. Na przykład kamerę system naprawię. Jak tak jest spokojna noc, aż za spokojna, ale może lepiej tak ja lisiasta, ja dawno tego nie mówiłam tak w trzeciej osobie, żebym ten nie spier ten. No. Aha, czekaj. Springtrap. Niech on sobie tutaj siedzi. Dobra, to zajmijmy się tym wentylem. Bo ten wentyl jak się też odwali, jakby miał być Springtrap, to mógłby nawet wejść. Jeszcze łatwy dostęp w jednym z wentyl do nas. To już w ogóle jest płacz i zgrzytanie zębów. Jo. Okej. Właśnie teraz sobie zauważyłam, że ja nie wiem, czy jakiś błąd, czy co, ale jak jest, no właśnie miałam rację, że jak jest ten William teraz, Vincent William, to teraz jakby noc się dłuży. No, zniknąłeś. Dobra, naprawmy to audio, bo to audio i wideo jest najważniejsze teraz, w sumie aktualnie.
Jezu, nie tak długo. Dobra. Dobra, to siedzisz, tak? A on nie powinien być gdzieś tutaj, w tym, tych tutaj? Nie, nie, nie. Kuźwa! Po co ja to robiłam w ogóle? Na cholerę mi to. Ja myślałam, że nie będzie halunów, ale jednak haluny są. Ale jeden tylko, w sumie 4:00 w nocy. Chyba za dużo się dzisiaj nie zadzieje. O Jezu, pewnie Springtrap już se uciekł. Mam nadzieję, że niedaleko. O, dobra, jesteś. Może naprawmy coś jeszcze przy okazji. Może naprawmy, nie wiem, wentylację. O, jest 5:00 w nocy. Chociaż we wiosennym czasie raczej można by nie mówić już 5:00 w nocy. Okej. Okay. Siedzisz, tak? Jeszcze ci tutaj dam to. Kuźwa, po co ja to robiłam? Cholera. Teraz to na pewno se spier. Tą kamerę trzeba naprawić. No 7 minut już, nie? Dobra. No Jezu, dawaj szybciej, no błagam. O. Mam nadzieję, że jest naprawiona. Dobra. O, ciśnienie mi skacze. Coś chciałam jeszcze mówić? Chyba nie. Ała, łapa mnie boli. Muszę w końcu ten cholerny statyw załatwić. O, oczywiście. Aha, bo tak. Bo jak ja na siłę klikam audio, to oczywiście... To... Chociaż dobra, no w sumie to zrozumiałe, że audio musiało się zepsuć, tak. Jo. Dlaczego musi się coś psuć? No nie ma tu, nie wiem, jakiegoś, nie wiem, jakiegoś programisty, nie wiem, jakiegoś, no nie wiem. Może trzeba jakiś, nie wiem, program antywirusowy wczepić czy coś. One naprawiają w sumie też nawet takie, no nie wiem, jakieś zbędne pliki czy coś takiego. W sumie mój antywirus taki jest. O, goddammit. Bo wentylacja jednak jest 6:00. Ma fajną koszulę. Yeah. Coś tu się popierniczyło, ale nawet epicko wygląda. Dobra, pa.